O, to ty. Witaj, kolego. Mam okropny kaszel. Achem, achem, achem. Wiesz co, ty chyba ściemniasz. Widzisz? Tak, tak. Źle. Jak myślisz, co mogłoby to naprawić według twojej profesjonalnej opinii? A jakbym zrobiła numer? Poczekaj. Co jest na kaszel? Na kaszel jest flegma, czyli dałabym ci witalną. I też go wyleczę tym sposobem. <laughs> Pewnie chyba już mi wszystko przeszło. <laughs> Leczenie bez leczenia. Proszę. Dziękuję, do widzenia. Czy naprawdę jesteś prawdziwym lekarzem? Wynoszę się stąd. <laughs> On cały czas chce wyszarpać ode mnie jakieś coś, a ja go homeopatią. <laughs> Nie mam pojęcia, co ja robię.